Cześć, witajcie. Czas na aktualizację po wypadku. Jak widzicie, jestem już w domu. Co, co mogę powiedzieć takich nowych wiadomości? To to w sumie, że po dwóch dniach wypuścili mnie ze szpitala. Dwóch lekarzy w sumie stwierdziło, że nie będzie potrzebna operacja tego, tego obojczyka i że tak naprawdę wystarczy taka oto orteza, która usztywni sam obojczyk przez sześć tygodni. Więc na razie jestem uziemiony, to oznacza, że minimum sześć tygodni nie będę jeździł, ale to nie oznacza, że nie mogę się jakoś tam przygotowywać, coś tam pokręcić na rowerku stacjonarnym. Co teraz? Przede wszystkim czeka mnie te sześć tygodni przerwy i potem pewnie jakaś mała rehabilitacja, to się jeszcze okaże. Po około tygodniu mam iść do, do kontroli, zobaczyć, jak to się gdzieś tam zrasta. Wtedy zobaczymy, co dalej. Czy się cieszę z tego, że nie będzie operacji? Z jednej strony tak, wiadomo, to jest jakiś tam zabieg, ale z drugiej strony mm, złamanie połowy kości, przesunięcie tej kości o tę, o tę połowę swojej grubości, no jest czymś, co nie wygląda najlepiej i wydawało mi się, że lepiej będzie, jak, jak tą operację zrobią, włożą jakiś ewentualnie pręt lub cokolwiek innego, ale stwierdzili, że nie trzeba. No to cóż, ja tam z lekarzami nie będę się kłócił. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Po tygodniu, po dziesięciu dniach w zasadzie mam kontrolę, później następną i będziemy widzieli. A teraz idę jeszcze, bo z samochodu nie ruszałem rowera. Pasuje go wyciągnąć i zobaczyć, czy coś się tam podziało, czy, czy nie. Co ogólnie czuję się całkiem nieźle. Niestety obojczyk boli mnie w momencie, gdzie skręcam tułów i jakieś takie rzeczy. No ale to chyba normalne po, po, po złamaniu. Ale poza tym jest, jest całkiem nieźle. Nie mogę prowadzić samochodu. Dostałem w sumie zwolnienie na sześć tygodni od lekarza. Mam nadzieję, że to jakoś szybciej, szybciej się zagoi. Zobaczymy. A teraz do samochodu zobaczymy pierwsze straty, bo tak naprawdę jeszcze nawet nie, nie patrzyłem, co się podziało tam z rowerem. Okej, mamy to. Zaraz będziemy patrzyli co i jak. Pierwsze otwarcie klapy bagażnika. Jak go włożyłem jedną ręką, a po samym wypadku tak sobie leży.
Dobra, mamy koło. Pewne jest na pewno to, że na tym kole to już raczej nie pojeżdżę. E, oprócz tego, że zeszło z niego powietrze. E, nie wiem, czy opona jest przebita, czy nie. Mam nadzieję, że to chłopaki z Bike and Chill jakoś tam sprawdzą. To rawka na pewno jest totalnie do wymiany. Mam nadzieję, że tam z piastem, z jakimiś tam rzeczami się nic nie podziało, ale, ale zobaczymy. Zdecydowanie na tym już nie pojeżdżę. Myślicie, że wymaga centrowania? No cóż, pierwsze oględziny wskazują na to, że nic tam się wielkiego nie wydarzyło. Wylądowałem na przód, zgięła się rawka, pękło, w zasadzie nie wiem, czy pękło, ale zeszło powietrze z, z opony. I co? I, i, i widelec działa. Jakoś tam nie, nie wygląda, żeby była rama też pęknięta. Wszystkie pozostałe elementy normalnie działają, więc pozostaje mi na początek zawieźć, pierwsze kupić rawkę i dać chłopakom do, do przeplecenia, żeby założyli nowe koło. Nie wiem, czy tam z oponą coś będzie więcej, czy nie, czy trzeba będzie kupić nową, czy nie.
W sumie mam jeszcze tamte oryginalne zapasówki, trochę węższe, ale, ale w razie czego to, to będę mógł sobie je założyć. No i co dalej? No, na razie tyle. Jak będę coś więcej wiedział, to na pewno wrzucę jakiś, jakiś update. Jedynie co mi szkoda, to, to tych sześciu tygodni, bo sezon zaczyna się już na dobre. Pogoda jest w Polsce coraz lepsza. Już ten pierwszy dzień i w drugi, w który jeździłem, i w ten drugi, w którym miałem wypadek, już było bardzo fajnie. No ale cóż, takie życie, taki sport. Trzeba, trzeba się z tym liczyć, trzeba się też z takimi rzeczami pogodzić. No i to, co można zrobić, to to, żeby poćwiczyć i do takich kolejnych nie doprowadzić. Na razie układam sobie też plany na to, co będę robił przez te sześć tygodni. Przez pierwszy tydzień, dwa raczej niewiele będę mógł robić, bo niewiele, niewiele mogę tą ręką ruszać i wolałbym na razie jednak jeszcze nie, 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 nie robić jakichś ciężkich, czy ciężkich, no nie robić żadnych treningów, ani jakichś gwałtownych ruchów. Niech to przez te pierwsze dwa tygodnie do nawet tego pierwszego, do tej pierwszej kontroli jakoś się tam zaczyna zrastać, będziemy widzieli co, co dalej. Natomiast na później myślę, że, że zacznę coś sobie kręcić na rowerze stacjonarnym na początek. No i potem zobaczymy po, po tym okresie pięciu, sześciu tygodni. Mam nadzieję, że to będzie, będzie nawet krócej. Zobaczymy, co powie lekarz i czy będzie jakaś rehabilitacja, czy będę się spotykał z jakimś rehabilitantem. To wszystko, to wszystko się okaże. A w międzyczasie postanowiłem sobie, że będę nagrywał te takie bardziej teoretyczne odcinki, jeżeli chodzi o jazdę po czterdziestce. Zaplanowane, to jest ich około piętnastu, osiemnastu odcinków o tym, jak wracam do, do nauki jazdy na rowerze. W zasadzie do nauki to może dużo, dużo powiedziane, do, do przypominania sobie pewnych rzeczy, <laughs> a jak widać po wypadku parę rzeczy trzeba sobie przypomnieć. Na pewno rozważam coraz bardziej pójście do jakiegoś instruktora, żeby, żeby technicznie coś podpowiedział z jazdą na, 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 na rowerze, szczególnie na zjazdach, jakieś dropy, hopki i tak dalej. To jest coś, co na pewno mi się przyda. Mam nadzieję, że będę mógł normalnie wrócić do, do tego, do tego sportu i do tej jazdy, tak jak sobie zaplanowałem wcześniej i tak jak to miało wyglądać jeszcze przed, przed wypadkiem. I na razie żegnam Was, obserwujcie kanał, na pewno coś tam będzie się pojawiało, na pewno coś tam będę wrzucał. Pomimo, że nie dam rady jeździć, ale zaczynają się coraz częściej już jakieś zawody, jakieś wydarzenia. Pierwsze w nich jest, jest nie za, za niedługo u nas w Czarnorzekach, to jest dwadzieścia kilometrów od mojego domu z Jasła. Otwarcie sezonu, tam chłopaki organizują. Myślę, że mimo wszystko przyjadę nawet zobaczyć, jak to wygląda, zobaczyć te trasy, bo je w pierwszej kolejności miałem zamiar objechać, bo są najbliżej.
Później widziałem, że otwarto już też bike park Marcinka przy Tarnowie, w zasadzie pod Tarnowem, więc tam też chciałbym się wybrać. Nie wiem, czy będzie jakieś otwarcie oficjalne. Na razie widziałem, że można już jeździć, więc pojeździć nie pojeżdżę, ale jakby coś tam było, jakieś wydarzenie, to, to chętnie wpadnę. No i poza tym czekajcie, już niedługo będzie informacja o tym, że pojawi się nowy sklep internetowy z rowerami, z częściami dla, dla rowerów i ogólnie ze sprzętem dla rowerzystów. Tutaj razem z chłopakami z Bike and Chill pracujemy nad, nad uruchomieniem. Myślę, że Wam się spodoba, więc czekajcie, będzie informacja. Na razie.